Jedźcie, słuchaj, e, dworzec wschodni, Kijowska, wzdłuż torów. Ale wzdłuż torów musicie jechać. Tam trochę dalej i zobaczycie Robena, jedzie tam Leon, mają trzech Gruzinów, narkotyki prawdopodobnie.
Jesteśmy na miejscu, gdzie e, w takim, można powiedzieć, miejscu ustronnym, e, tuż można e, wskazać tory kolejowe, dworzec wschodni, e, zostali zatrzymani trzej mężczyźni. W tej chwili trwają z nimi czynności, czyli ustalania ich tożsamość, ale prawdopodobnie e, mają przy sobie narkotyki. Co tak się tutaj naprawdę dzieje, to zobaczmy sami.
Here no smoking marijuana.
Here?
Here no smoking marijuana.
No Pol, Polskie no, no, no Pol, Polskie no, Poland no.
Poland no. Why? No Europa? Why?
No, no Europa.
No Europa?
This is This is question only not for me.
Europa, no Europa. Europa, no global smoking marijuana.
This is question only not for me.
Here no global smoking in marijuana.
Weź to tak głośno, żeby w telewizji było.
Here no.
Mefedron, przypuszczam, że jest w środku. Teraz się zamoczę, bo jak
Strasznie tylko nie do
No też czułem, ale co zrobię?
Nic, mamy tego, mamy te, no.
Dra Dragiera możemy mu zrobić. I zrobimy, to się, to się zalatuje.
Podest, tak nie? Nie zalatujecie za chwilę? No zalatuje, no.
No. Znaczy oni generalnie stali tam chwilę wcześniej. Jak, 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 nie, nie, a no, jak przejechaliśmy, to się wystraszyli, ruszyli.
Albo spali przed chwilą, albo ma.
W tym momencie ta interwencja tutaj się kończy, e, ponieważ e, osoby nie chcą się poddać badaniu na zawartość narkotyków w organizmie. Prawdopodobnie będą przewiezione na krew i tam w dalszym ciągu będą e, wykonywane kolejne czynności. E, Policjanci z Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji są obecni w takich e, miejscach, e, gdzie mogą być narkotyki i są bardzo skuteczni.